Hej, to ja Easy, witam was w kolejnym odcinku Let's Playa Valiant Hearts: The Great War. Tak, od razu was zachęcam do subskrypcji, do lajkowania tego filmu i udostępnienia go. Lecimy! Tutaj skończyliśmy, ratujemy ludzi generalnie, żeby nam pomogli popchnąć ten tutaj oto, oto coś. Co to jest dokładnie? No coś, nie wiem co to jest dokładnie, ale żeby, żebyśmy mogli się dostać generalnie to, co jest pod tym. Czyli tam, gdzie jest dziura i tam jest drabina. Zresztą widzicie, po co ja tak tu tłumaczę. A w sumie ma, miałem to przeczytać, więc sobie przeczytam na początku. Okej. Którędy ja przyszedłem? Chyba tędy. Tu mamy zegar. Yy, która godzina jest? Jest dokładnie jedenasta, tak? Dobrze widzę? jedenasta piętnaście chyba. Musimy pomóc dziewczynce. Okej, dobra. Teraz możemy chyba to do przodu. Na spalenie. A jednak się nie spali, dobra. Oho, coś tu mamy. Mam wejście na górę, ale mamy coś tutaj. Znowu znajdźkę. Co to jest? Wczesna maska przeciwgazowa. Czyli taka pierwsza, pierwsza, tak? No dobrze, jesteśmy. Coś tu jest? Nie. O. Dobra, wyszedł. My też możemy wyjść. I tak na dobrą sprawę to już wszystko. Ale możemy tu jeszcze pójść, czy nie? Nie, nie za bardzo. A on może coś tam wejść, czy nie? A, może, bo coś tam jest, dobra. A, widzicie. A tak naprawdę dużo się po tym, przy tym męczyłem, przy tych zagadkach. Nie wiedziałem, o co tak naprawdę chodzi na początku, jak grałem. Certyfikat wojennej matki chrzestnej. No i mamy wszystkich. No i on też nam pomoże. No i pchamy, panowie.
No i gotowe. I możemy iść. Udało się. Dobra, jesteśmy teraz tu. A czekajcie. Ta, coś tu jest. Co to jest? To jest książeczka żołdu. Czy jednej rzeczy nam brakuje tak naprawdę? Czy jedną minęliśmy, a może jeszcze znajdziemy, nie wiemy. Nie, nie wiadomo. Oho, jak poleciał. Niczym rakieta. Co tu się dzieje? No nie.
Vorwärts, Marsch!
I o to chodziło. Nie to, nie to, dobra. No kurde. Ej, czemu to nic nie działa? Dobra. Najpierw zróbmy to. I teraz to. Nie. O. Dobra. O!
Zum Angriff! Vorwärts, Marsch!
I tak ledwo co przeżył. Nie wiem, jakim cudem przeżył tam. O, teraz jesteśmy Freddiem, się przyłączyliśmy na... Oho.
Aus den Gräben!
O, mamy jeden on rzucił granat, dobra.
Fuck, fuck. Dobra, jeden załatwiony. No jest Karl. Jest Emil. I Karl sobie nie radzi, co? Valiant Hearts, The Great War. Nie, to jeszcze nie koniec. Już tylko śmierć i pożoga. Rozdział drugi, spękana ziemia. Tam kilka jest rozdziałów. Jest noc, jak fajnie i muzyka. To jest chyba w Paryżu, co? Paryż? Dziewięć miesięcy wcześniej. A, czyli co przed tym co się działo?
Anna was training to be a veterinarian when the war broke out. The Germans were only twenty miles from Paris when she received a letter from her father. He was in good health, but implored her not to return home to Belgium until the war's end. Patience, however, was not one of Anna's strong suits.
Klucz. Fajnie ten księżyc, ja lubię takie klimaty. Aha. A możemy coś tam też rzucić. To potem będziemy pewnie mogli to znaleźć. Jak tam spadło. I klucz też spadł. O, i przy okazji mamy coś tu. Kałamarz. Coś tu jeszcze znajdziemy? Raczej nie. Trzeba klucz, właśnie. Ale on dalej znalazł ten klucz, tak? Bo trzeba zrobić tak, żeby on spadł. O tutaj do nas, nie? O cholera, nie.
Możemy tu wyjść? Nie. Trzeba poczekać. Mamy. Nara. Ptaszku. Jej, udało nam się. Jest dziewczynka. Mamy list. List do belgijskiego cywila w Paryżu. O. Taksówkami nad Marnę. Paryskie taksówki zarekwirowane. Oho. Okej, znowu. Niemcu bram. O, i to co nam spadło, więc mamy to co nam spadło. Musimy znaleźć jakiś klucz, tak? To jest kwadrat. O, ale mamy ten. Mamy też koło. Trzeba yy, coś znaleźć. O, dobrze, że tu ten. Gazety! Jak widzicie, mamy w tym chapterze mamy wszystkie rzeczy, które były potrzebne. Wszystkie znajdźki, więc fajnie. Tu mamy taki krzyżyk. Więc gdzieś możemy znaleźć. O, tu mamy resztę. What? Jest kwadratowy. Musimy znaleźć też fiolkę, żeby dziecko zaczęło nagle płakać. Tak jest. A i my jej pomożemy, tak? O, będziemy musieli... Oj. To jest właśnie to w tych...
Allez, courage. Voilà. Allez.
To też jest to, się udało. Potem będzie oczywiście, będą jeszcze takie, może trochę spoiler. Ym, i dostaniemy w zamian to właśnie. I będziemy mogli tam napełnić do tego, podejść do tego kranu i napełnić tam i wlać do samochodu chyba, tak? I to jest właśnie kwestia tego, taki trochę spoiler właśnie wam powiem, że że to będzie więcej tych takich zręcznościowych rzeczy, ale to jest fajne akurat. Tylko trudne czasami potrafi być.
Mamy trójkąt. Dobra, i musimy napełnić. No i okej. Tak polała, tak, polała na maskę i udało się. No i możemy jechać, o. Oho. O kurde, kurde, nie, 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 nie. Oni sobie jaja robią. I nagle muzyka się zmieniła. O nie, ale to jest dobre, jak oni to robią. W rytm muzyki, nie. To nasi wrogowie są? I znowu ta normalna muzyka. Ale choreografia normalnie, wow. O fuck, no nie, serio. O. Jest. O, udało nam się.
September seventh, nineteen fourteen. Taxis drove all night. Anna was proud to help the soldiers reach the front line. When Anna arrived at her destination, she discovered the horrible truth with her own eyes.
Marna, Francja, siódmego września tysiąc dziewięćset czternasty rok. O, potrzebuję pomocy. Ktoś.
Non, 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 non. Vas-y. Hey, hey.
Voilà. Allez, courage. Allez. Voilà, c'est bien. Ça va mieux. Courage, Nemo.
Teraz jest o wiele trudniej, znaczy o wiele, no trudniej jest.
Seven months went by. Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on.
dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnasty rok, Belgia.
Eh oh!
Trzy osoby potrzebują pomocy. Czekajcie, znowu, to jest zno-, znowu, dobra. Hekatomba. Potrzebuję wody. Mamy znajdźkę kolejną. Dziurawa menażka. Mamy kolejną znajdźkę. Jest to podręcznik pielęgniarki. Będziemy potrzebować siekierki. Tu jest woda, dobra. Więc tak. Mamy skarpetki. Mamy piłę. Najpierw załatwimy to.
Non, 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 non.
Dobra, uleczymy go.
Hé, oh. Ok.
O fuck, ucina. O fuck, nie, nie, nie.
Voilà, c'est
Serio, ucinaliśmy mu kończynę. Ale mamy też piłę potrzebne, potrzebną, ale, ale najpierw zróbmy to i pójdźmy tam. No to proste w sumie. To się uda tak? Tak, udało się. Więc teraz musimy pójść pójść po pójść po to, co naleliśmy, czyli po tą wodę. I on coś nam da za w zamian? Bo nie, po prostu odszedł. Tam gościu potrzebuje czegoś. Ale my mamy szalik. Na pewno komuś ten szalik się przyda. Na pewno nie jemu, ale... Znaczy jeszcze nie mamy tego szalika, ale jak przetniemy, będziemy mieli. No to nie jest taka zwykła znajdźka. Piła już nam nie jest potrzebna, więc zostawmy ją. I zostaje nam iść tylko na prawo. Więcej nie mamy gdzie iść. Nigdzie. O, zejdziemy sobie tutaj i mamy jakąś rzecz. Jest to list od pruskiego żołnierza. Potrzebujemy krzyż. Mamy tylko szalik.
Ok.
Temu musimy też pomóc. No, what the fuck, co?
Vas-y. Allez, courage. Allez, va mieux.
Udało się, na szczęście. A gdzie my mamy? Co, my, co nam się stało z tym szalem? Czekajcie. Bo mieliśmy ten szal, ja chyba tam zostawiłem, biorąc... Ej, zniknął mi szal? Chyba zniknął mi szal. No możemy przejść. Mamy krzyż.
A, postawili krzyż. Mamy łopatę. Możemy dać łopatę zamiast tego. Dla tamtego pana. Zamiast tej kuli takiej. Okej. I następny potrzebuje pomocy. Nie wierzę. Tam jest gościu, to ja wcześniej go nie zauważyłem. Dobra, mu też pomóżmy. O, strzykawa.
Courage, Nebo. Va mieux.
O.
Allez, courage.
Co tam miał? Jakąś kulę?
Voilà, c'est.
O, fuck.
Allez. Courage, Nebo. Va mieux.
The French officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown. Anna got en route to warn her father about the imminent danger. Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens.
Oho.
The deadly gas was already here.
Już jest. Dobrze, my sobie tu zakończymy. Znowu jest ta muzyka, za którą mi prawa autorskie dali. Oczywiście znowu będę musiał ją wyciszać czy coś, albo będę się odwoływał, ale to męczące strasznie. Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do kolejnych odcineczków. Cześć.